Tych konkretnych przypadkach to jednak zawsze streamer jest tym, który ma po swojej stronie tą większą szalę korzyści. Tak mi się wydaje, że jeśli występuje dobry content YouTube'owy i dobrze jest to przestreamowane, no to jest to super dla obu. Jeśli jest słaby materiał, ale streamer dobrze skomentuje, no to też w sumie jest większa korzyść dla streamera. No i w zasadzie jeśli nawet mamy dobry materiał na YouTubie, ale streamer go słabo skomentuje, to tak naprawdę dalej podbiera sobie tą część tego dobrego elementu i sobie przywłaszcza mimo to, że małą część pracy wrzucił. W tych trzech przypadkach mi się wydaje, że no YouTuber na pewno przegrywa tę walkę.
Według niektórych ekonomicznych teorii człowiek jak działa, to zawsze by odnieść korzyść. Streamer zawsze wybierze taką treść, która dla niego będzie korzystna. Ja zacząłem się zastanawiać, czy mechanizmy ekonomiczne wolnego rynku same nie regulują tutaj sytuacji. Jeżeli youtuber tworzy dobre treści, to nawet jeżeli streamerzy wykorzystują te treści dla siebie, to i tak ten youtuber sobie poradzi. Ja stawiam taką tezę, że jeżeli youtuber jest naprawdę dobry, to cokolwiek by się działo z jego treściami, on odniesie korzyść z tego. Dajmy na to, stworzył dobrą treść, jakiś streamer stworzył materiał, nieważne czy dobrej jakości, czy słabej jakości, na podstawie materiału youtubera. Skoro ten materiał youtubera jest dobry, to ludzie zwrócą uwagę na wartość, która tkwi w tym materiale. Więc nawet jeżeli ten materiał youtubera jest prezentowany przez warstwę commentary streamera, to ludzie ze względu na wartość materiału youtubera wylądują u youtubera.
Ja znam przykład osoby, która ucierpiała właśnie przez to, że jakiś komentujący oglądał jego film na YouTubie. Po filmiku od komentującego zauważył straty u siebie w zarobkach i ogólnie w statystykach.
Jak myślisz, dlaczego to się wydarzyło?
Wydaje mi się, że YouTube tak działa, że jak zauważył, że ktoś mocniejszy, powiedzmy, z większą ilością subskrybentów się pojawił z takim samym praktycznie filmem, miniaturką i wszystkim, to zagłuszył źródło, bo w sumie już nie było istotne, bo ważniejsze stało się reagowanie od tego kogoś sławniejszego i przez to no po prostu wszyscy już widzieli tylko ten film reagującego, nie wiedzieli źródła.
A w skali globalnej, jakby spojrzeć na to. Jak dla mnie skala lokalna jest taka, która dotyczy tego konkretnego filmiku, a skala globalna to jest ogólna działalność tego youtubera, w ramach której wiele filmików powstaje. Czyli jak rozumiem, ty mówisz o skali lokalnej, że to, co się wydarzyło, wpłynęło negatywnie na odbiór tego jednego filmiku youtubera. A w skali globalnej wiadomo coś o tej skali?
Tego akurat nie wiem, ale faktycznie może tak być w sumie, że może ten jeden film się gorzej mu wyświetla, ale przez to kolejne może filmy, jeśli nie będą reagowane, to może faktycznie miałyby wzrost i może by się jakoś to wyrównało mimo wszystko. W sumie no to potrzeba jakichś porządnych badań tak naprawdę, żeby to przeanalizować wtedy.
Przykład, który podałeś, nie podważa w istotny sposób tej mojej tezy o mechanizmach wolnego rynku, które być może działają na YouTubie i być może prowadzą do sprawiedliwości. To znaczy YouTuber, który tworzy dobre treści, jednak jest nagradzany.
Nie podważa, ale do momentu, kiedy ten komentujący, który raz go powiedzmy zniszczył, nie będzie za każdym razem reagował na jego filmy na YouTubie. Bo jeśli będzie to robił za każdym razem, to za każdym razem będzie zabijał jego widoczność. A w sumie nikt mu nie zakaże tego reagowania. Nie jest to nielegalne, więc patrząc na wolny rynek, to jakby chciał, to mógłby tak naprawdę mu zepsuć życie.
Mhm.
Tak w bardzo prosty sposób.
Wydaje mi się, że tak, że taki skrajny przypadek warto zaznaczyć.
Chciałbym zauważyć, to też mówimy o takiej skali, gdzie w zasadzie jeden streamer ogląda dany materiał, ale wymaksymalizowany ten przykład, jeśli jest jeden twórca tworzący jeden materiał, na przykład zamiast jednego streamera, 8 innych zaczyna też komentować film, no to wtedy już uważam, że w ogóle chodzi do takich ekstremów. Tak jak też uważam, że chyba trzeba by serio jakąś taką strasznie dogłębną analizę tego wszystkiego przeprowadzić, żebyśmy mogli tutaj na konkrecie, jak to rzeczywiście z tym jest, porozmawiać.